Się mnie wkręca dzisiaj! Stary, przysięgam ci, że tak mnie wkręcił.
Taka radość. Witam się z Wami już w trzecim sezonie. Co prawda Neon jeszcze sezon dwa, ale myślę, że to już lada dzień zostanie zmienione. Ja dzisiaj przygotowuję niespodziankę. Będzie to niespodzianka dla mojego brata, Kacpra. Znacie go bardzo dobrze, już kilka razy przewinął się tutaj na filmach na moim kanale, a dzisiaj będzie to dla niego wyjątkowa niespodzianka, ponieważ jak wiecie lub nie wiecie, mój brat kiedyś grał bardzo dużo w grę C S G O i bardzo potrzebuje komputera. A dlaczego potrzebuje tego komputera? Ponieważ swój komputer jeszcze za czasów dzieciństwa sprzedał, bo stwierdził, że okej, on już nie będzie grał. No i nagle stwierdził, że jednak bardzo by chciał wrócić do grania, że to jest coś, co najbardziej go jara w życiu i po prostu chciałby wrócić też do streamów, ale nie mógł sobie na to pozwolić, ponieważ taki komputer całkiem sporo kosztuje. Ja szczerze mówiąc totalnie się na tym nie znam, nie znam się na jakichś kartach graficznych, to bardziej bajka Karola, chłopaków, no i oczywiście też mojego brata Kacpra, ale poradziłam się specjalisty, który już teraz jest na mieszkaniu u Kacpra i przygotowuje komputer dla niego, żeby mógł mieć cały sprzęt bardzo dobry do grania, do streamowania i w ogóle, żeby mu się spodobał. Kacper nic o tym nie wie, oczywiście jestem w zmowie z jego kolegami, także mam nadzieję, że o niczym się nie dowie, nie zorientuje się i niespodzianka będzie udana. Żeby odwrócić trochę jego uwagę, to powiedziałam mu, że przygotowujemy sobie taki obiad, taki właśnie w gronie teamu wersow Store, będzie właśnie Krzychu, Kacper, Bąki, no i będziemy sobie gotować. Zapowiada się bardzo fajny obiad, a później pokażę mu właśnie tą niespodziankę. A jeżeli taki odcinek Wam się podoba, to oczywiście zostawcie dużo łap w górę i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. A ja się zbieram i lecę. To jest ulubione miejsce chmurki do leżenia, czyli właśnie tu przy drzwiach, bo tutaj ma chłodno. Tak, myszka. No tak. Dobra, także lecimy teraz na mieszkanie do Kacpra ogarniać komputer. No Krzychu, my już wyjechaliśmy z Dawidem, jedziemy na miejsce. Czyli ty będziesz czekał z Kacprem i z Bąkiem u ciebie.
Tak.
I na pewno się nic nie domyśla?
Na pewno się nic nie domyśla, milion procent.
Milion procent, no dobra.
No będę, będę, jadę do Krzyśka właśnie.
Dobra, potem jak będziemy po obiedzie, to podjedziemy na jedną aktywność, dobra?
No a co to za aktywność?
No, fajna.
Na pewno to nie jest jakieś wysokością?
Nie, przysięgam ci, to będzie fajne.
To jest Kacpra pokój. E, w każdym bądź razie tutaj jest, zobaczcie, przygotowane stanowisko pod komputer, ale tego komputera nie ma. Także dzisiaj tu pojawi się komputer i Kacper będzie mógł sobie teraz grać, streamować i ogólnie cieszyć się. Myślisz, że się ucieszy?
Jasne, że się ucieszy. Kurde, ja on mi gadał o tym kompie, to i...
Tak?
No.
A tu są Kacpra koszulki jeszcze, jak y, za czasów chyba jak on był w liceum, jakoś tak, to on właśnie grał wtedy w drużynie C S-owej, jakieś koszulki ma jeszcze z wyjazdów, jakieś puchary. Cześć!
Ej.
To taki mały ten komputer?
Nie, idę po resztę.
Ja jadę teraz szybko do chłopaków, będziemy przygotowywać obiad. Kacper na razie niczego się nie spodziewa, chociaż Filip, jego, jego kolega, mówi, że on by tak strasznie chciał tego kompa, więc gdzieś tam mu po głowie to chodzi, że może to być komp. Ale mam nadzieję, że tak stricte się nie domyśla. No i że wszystko wyjdzie. Dzięki. Że wszystko wyjdzie super. Teraz zostawiłam tutaj pana z komputerem i ja lecę do nich na obiad. A zapytacie się, czemu kupuję mojemu bratu tak drogi prezent? Ten komputer jest o wartość dziesięć tysięcy złotych, czyli naprawdę mnóstwo pieniędzy. Ale od tego są starsze siostry, od tego, żeby sobie pomagać i wiem, że to jest jego niesamowite marzenie, żeby mieć ten komputer. Elo!
Witam serdecznie, zapraszam.
Zapomniałam powiedzieć widzom, że dzisiaj posiadowe robimy u siebie.
No tak. Jest jeden bardzo duży problem.
Ty kupiłeś ten?
Jak zobaczyłem, z jakich półproduktów chciałabyś gotować obiad, to nie ma takiej możliwości.
Jest!
Nie robimy tego!
Ale to tak dobrze smakuje.
Ale ja zrobię lepsze.
To robimy ty versus ja w spaghetti.
Dobra, deal.
Dobra, wy oceniacie.
Siemanko, witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy tutaj przyrządzać posiłeczki.
Dzisiaj wojna między mną a Krzychem. Zanim e, zaczniemy gotowanko, to ja na swój Instagram dodam pytanka, dodam ankietę, żebyście mogli zadawać pytanka, a my będziemy w międzyczasie w trakcie gotowania odpowiadać, bo jest serio strasznie dużo pytań odnośnie Wersow Store, odnośnie ogólnie naszej relacji, odnośnie relacji też Krzycha i co robi i tak dalej, i tak dalej, więc akurat może czegoś ciekawego się dowiecie.
No, to y, ja proponuję trochę zmienić zasady gry, więc proponuję, żebyśmy się podzielili na dwa teamy. Ja i Bąki ugotujemy swoją wersję, a wy z Kacprem ugotujecie swoją wersję. Poddamy to pod ocenę jury. Obieramy sobie cebulkę, ja w międzyczasie obiorę czosnek.
Z czosnkiem i z cebulką macie spaghetti?
Oczywiście, że tak.
Już byłem żygał do
Co jest grane?
Yy...
Nasze mięsko różni się tym, że nasze mięsko w spaghetti jest z kurczaka.
Ble, profanacja. Do tego cebulka.
Ja przyznam wam się szczerze, że pierwszy raz w życiu gotuję spaghetti, nie?
Serio?
Serio?
Serio. Zawsze jak przychodzę, to do ciebie przychodziłem spaghetti albo małej to.
No tak, do mnie.
Dogadujecie i czy często się kłócicie?
Mi się wydaje, że to zależy od okresu. W sensie od y, jaki mamy czas w pracy, czy wypuszczamy daną kolekcję, czy jest dużo nerwów, czy wszystko jest gotowe i w ogóle.
No i, i należy dodać, że jak jesteśmy chwilę przed wypuszczeniem czegoś dużego, to <laughs>
Więcej stresu.
Wtedy jest więcej stresu.
różnie bywa.
No, no.
A jaką szefową jest Weronika?
O.
No.
Uuu.
No, dawaj, teraz ty zaczynasz, Kacper.
Ciężkie pytanie bardzo to jest, ale uważam, że jest spoko. Ale bywa czasami tak, że jest...
Tylko spoko?
Yy, że jest ciężko się dogadać, w szczególności z tego względu, że Wera jest moją siostrą i jednak mamy takie rodzaje, takie, jak to powiedzieć, jak rodzeństwo się czasami kłóci, tak,
Ora jest git, nie? Tak. Czy jest
Przekomarzamy się.
no dokładnie, i wiesz, jest taka kłótnia czasami, coś się pokłócimy, coś nie, nie zgra się do końca tak jak chcemy, ale ogólnie jest w porządku mega.
Śmieszne, mogę przywołać sytuację pewną. Byliśmy kiedyś w biurze. No i mieliśmy jakie, jakiegoś tam dropa, coś tam robiliśmy. No jakaś tam, mieliśmy jakąś jedną koncepcję, którą tak naprawdę do góry nogami obróciliśmy po tym, jak Weronika weszła do biura.
Jesteś chcesz powiedzieć?
No to spowodowało więcej pracy i coś tam, coś tam, nie ma znaczenia. Ogólnie na sam koniec, jak Kacper się zdenerwował, że sekundę przed dropem zmieniamy wszystko, no to Weronika tak wychodząc na odchodne powiedziała: no słuchaj, kobieta zmienną jest.
Kobieta zmienną jest.
<laughs> No, to w sumie fajnie.
Więc myślę, że tak można to określić. O nie.
Widzisz, tak to jest zrobić cebulę, chłopie.
O nie. A wiesz, jaka będzie pyszna?
Nie.
No teraz bąki! Nie wymigasz się.
Yy, co, jaką jest, jakie było pytanie?
Jaką Weronika jest szefową?
Na pewno trochę wymagającą, ale to myślę, że tak musi być po prostu, nie?
To prawda.
Bo inaczej, inaczej to by nie była szefowa, prawda?
Piłeś z szefową w poprzedniej pracy?
Nie. No ale robiłem co innego.
Okej.
To jak Weronika poznała siostrę?
A ja pamiętam. A nie, nie mówiliśmy tego już jeszcze nigdy?
Pamiętasz? E, chyba, nie wiem, na sesji pierwszej e, z ekipą.
Chyba nie mów... Dokładnie tak.
Jak robiliśmy zdjęcia na galerii, gdzieś te zdjęcia jeszcze są.
Dokładnie tak, no.
Podam, zobaczcie, tak wyglądały te, te, te foty, które robiliśmy.
I wtedy, ja pamiętam, robił z nami Kabanos i ty przyjechałaś prosto z Mielca z walizką.
Kabanos.
No i weszliśmy na ten cały budynek, tam Kabanos robił foty i pamiętam, że robiliście taką fotę, e, że siedziałaś na skraju budynku, także w dół były trzy piętra albo
Że ja siedziałam na tym.
A nie poznaliście się na meetupie?
cztery piętra.
Nie, mi to był później.
Nie.
Nie?
Mi wtedy zaimponował tym, że był taki właśnie ogarnięty, że tu coś pomagał, tu coś pomagał i wtedy pamiętam, że mieliśmy event w Go Jumpie.
A na tym meetupie mówisz? No tak, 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 no.
Pamiętasz? Tak, mieliśmy event, jakiś taki pierwszy ekipowy, taki, który przez nas był zrobiony. I pamiętam, że wtedy Krzychu y, zastąpił ziomka, który miał jakby organizować y, kolejkę, tak, żebyśmy nie byli za bardzo przytłoczeni i tak dalej, i tak dalej. No i totalnie się nie sprawdził w tej roli i ja podeszłam, pamiętam, do ciebie i powiedziałam: Krzychu, ogarniesz to? I ty wtedy: proszę się ustawić, tutaj proszę, tu coś tam. I od razu wszystkich poustawiał i wtedy okazało się, że git.
No i co spowodowało to, że... Y, co było głównym czynnikiem tego, że Weronika później zaproponowała mi, żebyśmy współpracowali? Właśnie to.
Tak.
Kto z was jest najmłodszy, a kto najstarszy?
Uwaga, uwaga, to jest dobre pytanie. Ja z całego towarzystwa jestem najstarsza.
A ja z całego towarzystwa chyba jestem najmłodszy?
Na to wychodzi.
Czajcie!
Chyba tak, tak wychodzi, no.
Najmłodszy.
Jest dużo pytań, czy masz żonę.
Ja czy mam żonę?
Czy Krzychu ma żonę?
Małżonkę.
Małżonkę!
Małżonkę!
Oczywiście, że mam. Mam, mam, mam swoją małżonkę.
Pozdrawiamy cię, Ola.
Patrzcie.
Widzicie tu pierścionek? Ja też nie mam. Czyli to co to znaczy? Może chyba nie mam.
Że nie chodzisz w pierścionku.
Co lubicie, a czego nie lubicie w swojej pracy?
No wypowiedz się, no.
My lubimy siebie.
Ja uważam, że elastyczny czas pracy jest mega, mega fajny.
Ja uważam, że tak samo jak ty pod względem tego, a czego nie lubię na przykład, ciężko jest się skontaktować, że dogadać się z czymś, nie? Bo Wera ma multum pracy i naprawdę czasami jest mega ciężko się złapać w ogóle.
To prawda. Krzysiek ostatnio też.
Krzysiek tak samo, no.
No.
No i nie chcę nic mówić, ale my swój posiłek zrobiliśmy prawie szybciej niż wy.
No nie, my już skończyliśmy.
My też.
Tak jak, nie wiem, w MasterChefie. Jestem bardzo ciekawa zawsze, jak oni to robią, że to jedzenie, wiesz, musi być ładnie tak przedstawione, są przebitki i tak dalej.
No właśnie i tam najistotniejsze jest, jak podasz swoje danie, prawda?
Przecież ono musi być zimne.
I w tym przypadku również ocenimy podanie dania, nie?
Let's go. Oczywiście.
Zajebiście.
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 Ej, dobra, ja się już najebałem na przykład. <laughs> Serio.
No, proszę bardzo, podano do stołu. Czy ktoś to widzi? Różnicę między tym a tym?
Ale jeszcze nie skończyliśmy! Jeszcze nie skończyliśmy, co ty?
Chłopie.
No, a ty podaj drugie bąki.
Tak?
To co, jemy?
Dobra, siadamy.
Siadamy do stołu?
Pomału, pomału, pomału.
To co smacznego, moi drodzy.
Smacznego, smacznego.
No, jak gotowaliście, to byłam pewna, że bardziej mi posmakuje Krzycha i Bąkiego, bo tak naprawdę wszystko robicie tak jak ja.
No. No.
Ale zaskoczyło mnie to, że to jest takie dobre.
Ja bym powiedział, że jest remis.
No, no.
Czy tak, u was, u was jest lepsze mięso, a u Wery jest lepszy makaron.
Oczy znacznie.
W ten sposób i...
Lepszy makaron?
Widziałeś?
A jakiś taki...
Widziałeś?
Czy bardziej mi smakuje, nie?
Nie oszukali nas z tym makaronem? Jak, jakiś taki strasznie rozgotowany, nie?
Nie wiem. Nie wiem, no.
Nie jest al dente taki, taki sztywny al dente.
Ty pilnowałeś makaronu.
No, to prawda. Na kierowniku, no.
Czas na to, na co wszyscy czekali. Czyli co ci się kojarzy z szybkością?
Nie.
Szybkość, dam ci jedną podpowiedź. To będzie szybkość.
Szybkość?
Szybkość.
Szybka fura.
Szybka fura.
Tak mi się kojarzy, no. Szybkość.
Lecimy w takim razie na miejsce. No i tam czeka na ciebie mała niespodzianka.
Ej, jak to fajnie w ogóle wygląda z tą wodą, nie?
No właśnie też na to teraz zwróciłam uwagę.
A ja to jest jedna folia, czy to są dwie nałożone?
Ja można.
Czy jedna jest z tym wybuchłem, a druga jest normalnie? Wiele lepiej to wygląda.
Ty siadasz? No, też mi się bardziej podoba.
Nie no, teraz wygląda na takie, wiesz.
Jak milion dolarów.
Normalnie. Kacper, musisz po pierwsze założyć stopery do uszu.
Tak. Do uszu?
Trzymaj.
<laughs>
A po drugie maseczkę na oczy.
O Jezus, a co to będzie? Co, co, a co?
Żebyś nie widział, co się dzieje. Co jest grane.
A słyszeć też nie mogę?
Nie. Nie widzisz?
Nic nie widzę.
Na pewno?
No serio, nic nie widzę.
Ile palców pokazuje?
Co?
Ile palców pokazuje?
Kur... nie widzę żadnych palców, ziomal.
Dobra, dobra. W takim razie możemy ruszać. I co, domyślasz się, gdzie jesteśmy?
No nie mam pojęcia, nie?
No daj rękę.
Mogę ci zaufać?
No daj rękę. Chodź tutaj, nie dotykaj.
A, dobra, to też przejmę, nie? To jest ściana jakaś. To jest wejście do klatki.
Nie ma, a nie, jest. Aaaa, moja chata.
Dobra, możesz ściągnąć, ściągnąć możesz opaskę. Stopery ci nic nie dały. Miały zatu- zatuszować.
No.
Piętro trzecie!
A tyle jechaliśmy do nas na Maltę?
No jechaliśmy, jechaliśmy.
Aż tyle czasu?
Siostra starsza powinna ci pomagać.
No. No.
Tak czy nie?
No tak, nawzajem sobie powinniśmy pomagać, no.
No właśnie.
No.
Więc mam dla ciebie pewną niespodziankę. Szybką.
No.
Szybką.
No dobra.
I zasłoń sobie oczy. Weź jeszcze z zamkniętymi.
Idziemy do mojego pokoju?
No dobra. Możesz otworzyć.
Serio? Serio, ale coś się mnie wkręca dzisiaj!
Dla ciebie komputer.
Ja! Zajebiście!
Proszę bardzo.
Dziękuję ci bardzo. Jezus Maria, jestem w szoku, nie?
Jak sprawdza.
Okej.
Jak sprawdza w ogóle jakieś systemy.
Okej. Kur... Grubo. Grubo się tu dzieje, moi drodzy, grubo. Jezus Maria, dzięki. Dzięki, ruszamy ze streamem. Będą streamy normalnie, codziennie.
Jak się ucieszy. No chyba się mu spodobało. Chyba mu się spodobało.
Ale z domu musisz wyjść dzisiaj.
Zajebiście, nie?
To, to jest warunek taki, że albo zabieramy, albo jest coś.
Filipek, tak, dzisiaj, tak. Dzisiaj, dzisiaj robimy y, imprezę, świętujemy twój komputer.
No nie ma.
I rozpoczęcie twoich streamów.
Chłopie, jedziemy!
Będziesz mógł streamować, grać i się rozwijać.
Zajebiście. Ale że tak mnie wkręcił, ja przysięgam ci, bo uwierzyłem.
Świ-
Przysięgam paluszka, że ci uwierzyłem, stary, że bo on mi, on mi, on mi to inaczej tłumaczył.
Mówiłem, że będzie git wszystko, no.
no.
Ale pamiętasz, ci mówiłem, że coś mi śmierdzi? Co wtedy ci mówiłem,
A co
I
tak patrzyłeś?
powiedziałeś?
dobrze, dobrze, dobrze to rozegrałem, co?
Dobrze rozegrałeś, no
A co powiedział?
Dobrze rozegrałem.
dobrze rozegrałeś. Nie, bo on tak, że...
Nie, no bo tak, tak siedzimy i rozmawiamy i, i Kacper mówi tak, ale tak, tak patrzy mi prosto w twarz.
Ja tak na niego patrzę i tak...
Coś mi tu chyba nie pasuje, nie?
I czekałem na jego mimikę, nie?
I ja wiedziałem, że on mnie w tym momencie sprawdza.
No.
I no, słuchaj, no Kacper, wiesz, no tak to wygląda. Musimy coś z tym zrobić.
Sztywno, sztywno zostałem.
No kurde, wiesz, no kurde, tu jakiś deal jest niby, tu coś tam. I sztywny git, nie? Nie było nic, nic, nic.
No, no, nie, nie, ale myślałem, że się dasz, że się sprzedasz jakby, na, na ciebie patrzył prosto w oczy, a chłop kamienna twarz i siedzi i nic.
W życiu.
Ja myślę, dobra, no, to powiedziałem, że Ajkos tak śmierdzi, nie, pamiętasz?
No, no, no.
Nie no, ale dzięki jeszcze raz, dzięki, zajebiście.
Proszę.
Ja zajebioza. Ale będzie nadane, ja, to ja za będę do domu wychodził, nie? Wiecie, o co chodzi.
Także zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem, żeby nic was nie minęło i oczywiście dawajcie znać, czy chcecie więcej niespodzianek na moim kanale. No i tyle. My się z wami żegnamy i... I tyle.
No jeszcze raz dziękuję. Pozdrawiam wszystkich, zostawiacie w łapek w górę za to wszystko.
No do...
Dzięki.
Do zobaczenia, cześć.
Siema.
G T X dwa tysiące osiemdziesiąt, trzydzieści dwa ramu i siedem dziesięć siedemset F.
Ja nie wiem, o co, o, o co właśnie to powiedzieliście właśnie.
Tak, Kacper.
Zaklęcie to było.
Do, dobre, Kacper.
O dwanaście giga masz na grafice, o kurczę. E, tu jest trzy tysiące sześćdziesiąt! Ja myślałem, że dwa tysiące osiemdziesiąt.
trzydzieści sześćdziesiąt, a to jest ta, co mówisz nawet na balkonie, że wiesz, że nie ma dostępu do nich, nie?
Ta, ta, ta. <laughs>
Patrzcie to, o ten gość, jeszcze go o nim usłyszycie na polskiej scenie Counter-Strike.
Rybka była u Kacpra na wakacjach, ale Kacper się tak z nią zżył, że powiedział, że ją się nią
Mogę się nią zająć. Freddy u mnie może zostać.
Freddy.
Się zajmie.
Freddy, tylko musimy mu kupić e, kwadratowe akwarium, żeby miało więcej miejsca. Będziemy je zmieniać na, e, na, Na większe.
Na większe. Rybką w kuli się błędnik pierdzieli i one nie umieją
No. Bo to nie jest taka tradycyjna kula, ale faktycznie ma troszkę za mało miejsca. No, także kupimy nowe akwarium i będzie Kacper miał rybkę i będzie z nią napierdzielał C S A.
No, Tak jest, dokładnie.
<laughs>